Dobry wieczór albo dzień dobry. Nazywam się Karolina Sulej, a to jest program Ludzie w Ubraniach, który realizuje Ewelina Milik-Danielska, a wydaje Michalina Bijeńko. Dzisiaj te ubrania są bardzo szczególne, niepozorne, nie potrzebuje ta konstrukcja zbyt wielkiej ilości materiału, natomiast nieustannie ewoluuje, jest szalenie znacząca. Bywa, że fetyszyzowana w każdym znaczeniu tego czasownika i ogromnie ważna dla tych, którzy noszą tę część garderoby, ale też dla tych, bywa, którzy na nią patrzą. Będziemy dzisiaj rozmawiać o stanikach, biustonoszach, jak zwał, tak zwał, a w nazywaniu pomoże mi Katarzyna Kulpa, blogerka, edukatorka i testerka bielizny, która od wielu lat stara się znaleźć sensy, komfort, piękno w tej części garderoby znaczącej dla nas kobiet i nie tylko, jak już wspomniałam. Cześć Kasiu.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
<laughs> Tak, mówimy o wszystkich porach jednocześnie, ponieważ jesteśmy i wieczorem, i w formie podcastu, więc każda i każdy może nas słuchać, kiedy tylko mu albo jej się podoba. I dzisiaj będziemy rozprawiać o tym, co obie teraz też mamy na sobie. Ja przyznam się szczerze, że nawet nie wiem, jakiej firmy, nie możemy też tu o tym mówić, ale naprawdę nie wiem, co mam na sobie, jeśli chodzi o to, kto to zrobił. Natomiast wiem, że jest mi wygodnie, to znaczy nie pamiętam o tym, że mam tę konstrukcję na sobie, czyli chyba nie uwiera mnie, chyba sprawia, że mogę się zająć innymi rzeczami. Czy to dobrze, że tak to czuję?
To bardzo dobrze, ja chciałabym się zwierzyć z tego, że właśnie czuję to samo. I mam z tego wielką satysfakcję, że udało mi się doprowadzić i siebie, i może w jakimś sensie też nasz polski rynek bieliźniarski do tego momentu, że ja z rozmiarem osiemdziesiąt pięć H czuję się w biustonoszu tak, jakby go nie było.
<laughs> No właśnie, bo y, o czym będziemy rozmawiać? O tym, w jaki sposób dostępność do bielizny jest y, związana z komfortem psychicznym i w ogóle, że mamy do tego prawo, ponieważ nasze ciała mają ten kształt do obsłużenia. To jest jakaś podstawa, prawda? Jak y, rozmawiałyśmy wcześniej, to bardzo mi się spodobało, że powiedziałaś, że to jest pewna oczywistość, y, że ten biust musimy jakoś zaopiekować, bo przecież jest to ważna, wyeksponowana dla nas i bardzo widoczna część naszego ciała po prostu, tak? Kawał ciała. <laughs>
Tak, no to jest kawał ciała, różnej wielkości ten kawał może być. Oczywiście im jest większy, tym bardziej go zauważamy. No tak czy inaczej, no, nie da się jakby zapomnieć o tym, że mamy piersi, jeśli jesteśmy osobami z piersiami.
Piersi są z przodu, na piersi prawie cały czas mamy widok, nie tylko ci, którzy na nas patrzą, ale my również oraz oczywiście je czujemy. Czujemy pewien ciężar, czujemy no, jakiś taki część o istotnym rozmiarze, z którą coś trzeba zrobić, z którą trzeba wziąć pod uwagę, kiedy się ubieramy, która nam wpływa na krój ubrań, które nosimy, a przede wszystkim wpływa na to, w jaki sposób odczuwamy ciało, kiedy się poruszamy, na przykład kiedy się schylamy, kiedy skręcamy tułów, kiedy podnosimy ręce i tak dalej, kiedy zbiegamy ze schodów, kiedy biegniemy do autobusu, kiedy biegamy, kiedy podskakujemy, kiedy uprawiamy sport. Na to wszystko wpływa nam w jakiś sposób to, jaki mamy biust i on też kształtuje troszkę nasze wybory i odzieżowe, i stylistyczne i tak dalej. No
Wszelakie w ogóle. Mam wrażenie, że jakby to, w jaki sposób kształtuje się to nasze ciało także dorastając, ma wpływ na to, jak my siebie odbieramy. Ja na przykład, e, ponieważ byłam jedną z najwyższych dziewcząt w klasie i jedną z dziewcząt w klasie, które miały największy biust, to garbiłam się, żeby po pierwsze być niższa i schylać się do moich koleżanek, a po drugie, żeby ten biust ukryć, bo się wstydziłam. I to, no.
tak. Tak, no bardzo dużo wstydu tutaj jest wokół tych naszych biustów.
No właśnie.
Do, docierają do nas sprzeczne komunikaty i sprzeczne oczekiwania, jak zresztą w bardzo wielu dziedzinach y, y, się dzieje w przypadku kobiet. Z jednej strony każe nam się te biusty ukrywać i się ich wstydzić, z drugiej strony się nas zawstydza wtedy, kiedy one nie są widoczne, kiedy są za małe, <laughs> prawda? Zresztą w ogóle to jest ciekawe, że, że każda kobieta ma jakąś, yy, jakąś teorię na temat tego, jaki jest jej biust.
To prawda.
Czy jest, czy jest mały, czy jest duży, czy jest średni i to czasami zupełnie nie ma takiego bezpośredniego przełożenia na, <laughs> na faktyczną wielkość, tylko no jest jakby wypadkową tych komunikatów, które ona otrzymuje, otrzymuje z otoczenia, tego, w jaki sposób, jak wyglądają kobiety z jej otoczenia, jak wyglądają kobiety z jej rodziny. Także no do mnie często y, zgłaszają się różne osoby po porady biustonoszowo, rozmiarowo, biustowe.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawe, jak różnie, jak różnie kobiety siebie oceniają. Na przykład piszą, że mają okropnie duży biust, z którym nie mogą wytrzymać. Okazuje się, że jest to rozmiar siedemdziesiąt E. <laughs> Co z mojego punktu widzenia jest, no, powiedzmy drobnym rozmiarem, może nie naj, najmniejszym na świecie, ale takim całkiem, no, przeciętnie ogarnialnym.
Mhm. Także bieliźnianie, tak? To znaczy, że jest więcej biustonoszy w tym rozmiarze niż na przykład w tym rozmiarze większym, jak rozumiem.
Tak. Mhm. Tak, zdecydowanie. No też bardzo duży wpływ na postrzeganie naszych piersi ma to, jaki mamy wybór y, ubrań i biustonoszy w sklepach, zwłaszcza te biustonosze nas tutaj pod tym względem kształtują, bo gdy się okazuje, że staniki z sieciówki jakoś tak ciągle nie leżą, albo są za małe wiecznie, albo jakoś tak, nie wiem, krzywo jest, albo niewygodnie, to nam się wydaje, że...
Mhm.
Znaczy tutaj różne, do różnych wniosków osoby dochodzą, raz to jest, że staniki są B i poradzę sobie bez nich.
Mhm.
To, to czasami zresztą jest bardzo dobre wyjście z sytuacji. A czasami zadręczają się ludzie tym, że ich piersi są nie takie jak trzeba, że są jakieś takie niestandardowe, jak to się mówi, niewymiarowe. No do tego stopnia, że czasem ludzie czują się no naprawdę no tak dziwacznie zbudowani, że no czują też potrzebę dowiedzenia się, jakby to zoperować na przykład. Czasem zresztą ma to, ma to jak najbardziej dużo sensu, bo są biusty za duże, istnieją biusty za duże. To są takie biusty, przy których naprawdę nie da się <laughs> komfortowo żyć. Ale jednak zdecydowana większość piersi postrzeganych przez ich osoby właścicielskie jako duże, to są piersi ogarnialne biustonoszowo.
Mhm.
Także jeżeli przyjdzie ci do głowy, <laughs> droga osobo, która nas słuchasz, że masz za duży biust, bo nie dajesz rady się ubrać w sieciówce w biustonosz, to spoko, <laughs> rozejrzyj się, poszukaj sklepów brafittingowych, zajrzyj na mojego bloga, <laughs> serdecznie zapraszam, bo większość sytuacji jest do ogarnięcia.
Mhm.
No i teraz pojawiły się internety. Udało mi się trafić na forum internetowe. Fora to są takie, to jest <laughs> coś, coś, o czym młodzi użytkownicy internetu może nie wiedzą albo nie pamiętają. To były jeszcze czasy przed Facebookiem, wiecie, i przed Instagramem. Nie było influencerek i tak dalej.
I ludzie gadali ze sobą.
Ludzie gadali ze sobą, gadali pisząc, nawet obrazków za bardzo się nie wstawiało wtedy, bo to za długo by się ściągało wszystko. Trafiłam wtedy na forum na pewnym portalu, które się nazywało Dla Biuściastych, potem przemianowane na Lobby Biuściastych. <laughs> Piękne, prawda?
Piękne.
<laughs> Zresztą długą i piękną historię miało to forum, zresztą chyba jeszcze istnieje, ale już tam za bardzo ruch się nie dzieje, bo wszyscy poszli na społecznościówki.
Ale to wspólnota się utworzyła, tak?
Tak.
Mhm.
No i tam się dowiedziałam, że są też inne osoby z moim, w cudzysłowie, problemem i zaczęłyśmy tam się wymieniać informacjami po prostu skąd, gdzie, jak, rozkminiać, o co chodzi z tym dobieraniem rozmiarów, że jaki to ten obwód trzeba mieć, żeby, żeby on się trzymał, jakie te miseczki, żeby, żeby no, trzymały jakoś te piersi, mieściły je i żeby było wygodniej, żeby te druty nie kłuły i tak dalej. I tam, tam się urodził brafitting w Polsce. Urodził się właśnie na tym forum. Także jest duża szansa, że jak idziecie do salonu brafittingowego, to właścicielka tego salonu była użytkowniczką tego forum właśnie.
A, widzisz, czyli po prostu to było, no, w cudzysłowie rozwiązywanie problemów, ale tak naprawdę też pewien rodzaj e, kształtowania zajawki, tak mówiąc potocznie, tak? Że wiele osób e, tak zainteresował ten temat i tak zrobił wrażenie na tych osobach brak absolutny, tak, tego wyboru, e, że zapragnęły być tutaj pionierkami.
Tak, no to jest w ogóle super, że dziewczyny poczuły, że po prostu poczuły, że znajdując ten właściwy swój rozmiar, tak bardzo zmieniły swoje życie na lepsze, bo to się naprawdę zmienia życie na lepsze, słuchajcie, naprawdę. <laughs> Ludzie czasem myślą, że ja żartuję, ale to trzeba przeżyć.
To jest poważna sprawa.
Trzeba po prostu, tak, nikt ci nie może pokazać, czym jest Matrix, musisz zobaczyć to sam, sama.
Ja się zgadzam.
Wiele z osób po przeżyciu takiego, tak jak mówiłyśmy, stanikowego oświecenia, doszło do wniosku, że kurczę, to jest taki biznes do zrobienia tutaj, bo są przecież, jest grupa docelowa, ogromna potencjalnie, jest mało wiedzy na ten temat, są towary, które trzeba albo stworzyć, albo sprowadzić, ale są i jest to możliwe, żeby te biusty tak zwane, ja tu bardzo w cudzysłowie mówię, niestandardowe, czyli rozmiary niesieciówkowe, o ja lubię takiego sformułowania używać, bo to chyba najściślej odda- oddaje to, to o co chodzi, że tak naprawdę te rozmiary sieciówkowe obejmują mały wycinek populacji, także cała reszta populacji jest do <laughs> zagospodarowania przez nowy biznes i mnóstwo tych nowych biznesów powstało.
Mhm.
Stare biznesy się trochę przestawiły w nowym kierunku. Nasze firmy bieliźniarskie, których nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiecie, jest bardzo dużo. Mamy fantastyczny przemysł bieliźniarski.
Tak?
No tylko trzeba wyjrzeć poza sieciówki, prawda? No już do internetu wystarczy zajrzeć, bo tam jest znacznie więcej. Tylko czasem no, trzeba po prostu wiedzieć, gdzie szukać. To zapraszam do <laughs> siebie, bo ja tu mam całe mnóstwo namiarów.
No właśnie, że prze- przewodniczka, tak.
Naszym celem w ogóle forumowym było to, żeby doprowadzić też naszych producentów do tego, żeby zaczęli tę niszę zagospodarowywać, bo na początku to, to też było, było takie, no ale jak to? To przecież my tego nie sprzedamy. Jakaś miseczka G, czy H, czy, czy, czy K, w ogóle jak to wygląda? Co to jest? To, to w ogóle naprawdę nie było na ten temat wiedzy. Tutaj mm, bardzo nam pomógł, pomógł nam rynek brytyjski, który już wtedy, kiedy forum zaczynało działać, już był całkiem nieźle rozwinięty i tam te rozmiary były. Więc można było po prostu przynieść i pokazać. Czyli zobaczcie, Brytyjczycy to robią, to istnieje, ludzie to kupują, no to czekamy na was, nie?
Istnieje. <laughs>
E, oczywiście to nie było takie hop-siup, to, to nam zajęło lata i w, w, w tym momencie, w którym jesteśmy teraz, to, to w ogóle no różnica jest olbrzymia. To, to no naprawdę jest kilkanaście firm w Polsce, które produkują Bardzo duże zakresy rozmiarów. Jest też jedna firma, która produkuje największe na świecie zakresy rozmiarów.
Mhm.
Także jesteśmy bardzo do przodu w Polsce. I w, to niesamowite jest zjawisko, że udało się tak rozwinąć ten rynek, zaczynając tak naprawdę ruchem oddolnym. Także to nie niewidzialna ręka rynku, ona nam nie załatwiła tego, co załatwiłyśmy sobie, sobie same.
Jest to szalenie feministyczna opowieść, powiem ci.
Też tak uważam.
Bo to jest bardzo feministyczny temat. No właśnie, bo powiedziałaś o tym, że są sieciówki, te sieciówki mają też reklamy i w ogóle <laughs> można się zastanowić, dla kogo są reklamy bielizny, tak? Czy one są dla kobiet, które chcą sobie dobrze dobrać stanik, czy one są dla mężczyzn, którzy chcą oglądać kobiety w bieliźnie, która wpisuje się w jakiś kanon, który ustala niewidzialna ręka rynku.
E, tak, no w ogóle reklama bielizny to, to, to jest temat rzeka tutaj również z, z, z punktu widzenia, no, e, w reklamie bielizny obraz tego, jak ma wyglądać biust w biustonoszu jest zazwyczaj, to się trochę zmienia w dobrym kierunku, ale to wciąż idzie, idzie powoli, a tych osiemnaście lat temu to był po prostu dramat.
No. Aha.
Ten obraz biustu w biustonoszu jest totalnie zafałszowany.
Okej, wyjaśnij.
Dlatego, że jakby na wielu z tych zdjęć reklamowych biust w biustonoszu wygląda tak, jak biust w dużo za małym staniku.
No. Mhm.
To jest ten problem. To jest kwestia za małych miseczek, z których te piersi się tak kusząco e, wynurzają się tak.
Wynurzają.
E, mamy takie kulki, prawda?
No właśnie, takie kulki idealnie okrągłe.
E, takie idealne, okrągłe kulki podniesione, zebrane, prawda? Te, te takie, jak my w naszym żargonie forumowym to nazywałyśmy jabłuszka w koszyczku. <laughs> Więc te, te jabłuszka w koszyczkach e, e, po prostu tak, tak zawładnęły naszą wyobraźnią.
Tak są jakby doczepione do ciała. Tak.
No, no teraz to już w ogóle można je w zasadzie namalować, wygenerować sztuczną inteligencją. Nawet nie muszą być prawdziwe te jabłuszka. Um, I to ma być, yy, ma być ciało w biustonoszu, biust w biustonoszu. Biust w dobranym biustonoszu nie wygląda dokładnie tak. Yy, no, przede wszystkim często jest tak, że gdybyśmy sobie no, wyobrazili nawet jak z boku wygląd- wyglądają te jabłuszka w koszyczku albo z tyłu, no to y, prysłby urok tego całego obrazu, bo by się okazało, że, że y, no nie mamy takiego gładkiego profilu, tylko te piersi jakoś wystają ponad tymi miseczkami, że ten materiał się wbija i tak dalej. No to, to w ogóle no to ten kuszący wygląd biustu to jest po prostu y, biust ściśnięty za małym stanikiem. O.
A no widzisz, no właśnie, pamiętam, mhm, mów, mów.
Mhm, więc no oczywiście ukształtowało to wizję tego, jak kobiety spodziewały się, że ich biusty będą w stanikach wyglądać. To jest też problem do, do przezwyciężania przez brafiterki.
na co dzień, bo przychodzi klientka i oczekuje, że w dobrze dobranym staniku, w którym będzie jej wygodniej, który będzie miał prawidłowy rozstaw fiszbin, który nie będzie jej kłuł i tak dalej, oczekuje, że będzie wyglądać tak jak na reklamie.
No, dokładnie tak.
Co, co bardzo często nie jest możliwe po prostu fizycznie.
Mhm. No ja pamiętam, jak wielkim szokiem było dla mnie, jak pierwszy raz się znalazłam w takim właśnie salonie brafittingowym e, i brafiterka mi tak właśnie zbierała e, te, za prze-, no nie za przeproszeniem, zbierała mi cycki po prostu, cycki, e, z, że tak powiem, całego mojego ciała niemalże, nie?
Mhm. Cycki.
Że tak po prostu i z tyłu zbierała, i z boku.
Mhm. Z pleców.
I nagle się okazało, <laughs> tak, i nagle się okazało, że mój biust to nie są właśnie te kulki przyczepione do mojego ciała, tylko że to jest taka obręcz, że, że to po prostu zajmuje miejsce i, i to jest więcej niż e, jakby ten taki kawałek wystający, tak?
Mhm.
Że to jest pewien rodzaj e, przestrzeni, takiej architektury, nad którą trzeba zapanować, a nie właśnie coś, co trzeba umieścić w koszyczku.
Tak, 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 bo też wydaje się często nam, że, że biustonosz to jest coś, co tak nakładamy z przodu i to wtedy tak fajnie wygląda, nie?
Dokładnie.
Tymczasem to nie jest, myśmy też tam, to <laughs> z forumowego żargonu, biustonosz to nie są dwie czapeczki na sznurku, bo to nie chodzi o to, żeby przykryć i ozdobić tą ładną koronką czy, czy haftem, tylko chodzi o to, żeby objąć i podtrzymać, ustabilizować.
No właśnie.
Oddzielić od tego, co jest pod spodem, bo najczęściej, zwłaszcza jak mamy piersi większe, to przeszkadza nam to, że one nam po prostu leżą na brzuchu, więc trzeba je z tego, z nad tego brzucha troszeczkę unieść, żeby było po prostu wygodniej, żeby nam było lepiej w skórę i tak dalej. Żeby to się wszystko mogło wydarzyć, żeby na przykład też zebrać je trochę spod pach, prawda, no bo jak poruszamy rękami, to bardzo duże piersi przeszkadzają. Mniejsze może mniej, ale no tak czy inaczej ta pacha musi być jakoś ogarnięta, żeby, żeby po prostu na przykład fiszbiny nie kłuły nas w piersi. Um, Żeby to wszystko się wydarzyło, to ten rozmiar musi być prawidłowy.